Skrzyżowania z wlotem drogi jednokierunkowej występującej z lewej strony.
No i teraz znowuż musiałem sobie gdzieś w głowie szybko poukładać, bo właśnie te filmiki to mają, że najpierw trzeba sobie pytanie przeczytać, a później puścić ten filmik, a nie na odwrót, nigdy nie róbcie tego. I uzmysłowić prawo, lewo, na co muszę zwrócić uwagę. Ten znak jest to znak ostrzegawczy, tak? Który będzie nam mówił o tym, że znajdujemy się na drodze z pierwszeństwem przejazdu. Świadczy o tym ta gruba kreska. Ta cienka kreska, która znajduje się po lewej stronie, mówi nam o tym, że znajduje się tam droga podporządkowana, ale nie jest to droga jednokierunkowa. Tego znaku tego nie wyczytamy.
Tak więc odpowiedź?
Czyli znowuż.
Nie.
No, czyli znowuż.
<laughs>